Witam serdecznie w podcaście Rodzina na zakręcie. Ja nazywam się Małgorzata Sarnecka, jestem pedagogiem, terapeutą, mediatorem rodzinnym i interwentem kryzysowym. Na co dzień zajmuję się diagnozą i terapią dzieci, jak również wspieram rodziny, które znalazły się w trudnej lub wręcz w kryzysowej sytuacji. Zapraszam Cię do słuchania.
Witam w kolejnym podcaście Rodziny na zakręcie. Dzisiaj, patrząc na to wszystko, co do tej pory powiedzieliśmy o różnych trudnościach w związkach przeróżnych partnerskich, małżeńskich rodzin, które się budują na nowo, tak sobie myślę, prowadząc te, te rodziny, że bardzo często do konfliktu, do tego, że w ogóle dochodzi do rozpadu rodziny, jest, są trudności takie w komunikacji. W tym, żebyśmy się usłyszeli nawzajem, co my do siebie mówimy i z jaką my do siebie mówimy intencją. Ktoś coś mówi z inną intencją, bardzo często mi się to zdarza, że kiedy rozmawiamy, o co się Państwo na przykład pokłóciliście, to okazuje się, że inna była intencja osoby, która coś powiedziała, zupełnie inaczej odebrała to druga osoba i zamiast zapytać spokojnie, czy to masz na myśli, że ja to tak odbieram, to mamy do siebie pretensje, że on mnie nie rozumie, ona się ciągle czepia. Z tego są największe nieporozumienia, jeżeli to jakby dalej ciągniemy, nie rozmawiamy, nie usiądziemy, nie przegadamy tego, no to to urasta do takich dużych problemów, które potem właściwie stajemy u progu tego, że chyba się nie rozumiemy zupełnie, że chyba nasze drogi się rozeszły już i trzeba się rozstać. Teraz podam taki przykład pary, która do mnie przyszła i kiedy właśnie powiedzieli, że się rozmijają, że się już chyba nie kochają, że nie wiedzą, jak ze sobą rozmawiać. Ona, że bardzo o niego dba, że bardzo by to czy tamto chciała, że się bardzo stara, ale czuje się odrzucona, niekochana, niezaopiekowana. Natomiast znowuż on bardzo się stara, bardzo by chciał wszystko dla niej zrobić i dla rodziny, ale czuje się również niedoceniany i ciągłe są pretensje. Co by nie zrobił, to jest źle. Podam Państwu przykład, kiedy zapytałam, proszę mi podać, o co się Państwo kłócicie najczęściej. No i padł przykład. Pani mówi, no wie Pani co, no ja chciałam, wiem, że on bardzo dużo pracuje, że w pracy ma bardzo ciężko, fizycznie pracuje, prawie całego dnia mi nie ma, więc chciałam zrobić przyjemny wieczór, kolację, jakoś umilić ten czas, kiedy jesteśmy razem. Akurat dzieciaków nie było. No i przygotowałam to wszystko. Nawet napisałam mu es em es-a, że, że czekam z kolacją, że zrobiłam coś dobrego. No i jakby nie ma za bardzo odzewu, mija ten czas, kiedy miał być na kolacji, nie ma go na kolacji. Przyszedł bardzo późno, bardzo zmęczony, prawie niewiele zjadł. W zasadzie wieczór spędziłam sama i, i czułam się niedoceniana, że w ogóle po co ja to zrobiłam, starałam się i to wszystko na nic.
No i pytam się w takim razie pana, co się takiego stało, że pan na tą kolację nie dotarł. No i pan mi mówi, pan co? No po prostu tak, bardzo dużo pracuję, chcę nam zapewnić godziwe warunki, żyjemy na trochę większym poziomie niż większość Polaków, bardzo się staram. No, ale też ostatnio się właśnie żonie popsuł samochód. Chciałam jeszcze po pracy po prostu pojechać, ale tutaj tej części nie było, tutaj części nie było. Wiem, że kolejne dwa dni to ja mam takie, że ja już nic nie zrobię i ona będzie kolejne dwa dni bez e, samochodu, więc chciałem to już dzisiaj załatwić. No i faktycznie, jak już to wszystko załatwiłem, szczęśliwy, że, że to załatwiłem, że ma ten samochód zrobiony, sprawny, no to jak przyszedłem do domu, to były wyrzuty, że się nie pojawiłem na kolacji. No i to trochę mi ręce opadły. No i wiecie Państwo, ja się wtedy uśmiechnęłam i mówię, nie wiem jak Państwo, ale ja usłyszałam, że pokłóciliście się Państwo o to, że się bardzo kochacie i dbacie o siebie. O to się Państwo pokłóciliście. Ci Państwo się też wtedy roześmiali, patrzyli na mnie. Jak to? Ja mówię, no tak to. Usłyszcie się. Pan zadbał o panią, żeby miała samochód, bo mieszkacie poza Krakowem, więc ciężko z dojazdami. I wie pan, że następnym razem dopiero za dwa dni będzie pan miał ewentualnie możliwość taką, żeby ten samochód zrobić. Pani, wiedząc, że pan bardzo ciężko pracuje, chciała zrobić przyjemność i zrobić obiad, znaczy zrobić kolację, tak, żeby pan jak przyjdzie zmęczony, to zjadł coś porządnego i żeby był miły wieczór. Więc obydwoje bardzo o siebie zadbaliście, obydwoje ten dzień spędziliście z myślą o sobie nawzajem, po czym jak się spotkaliście, to się pokłóciliście. <laughs> Właśnie. Tak bardzo często bywa, że nie odczytujemy intencji tej drugiej osoby, a wystarczyłoby odpisać: dobrze kochanie, będę na kolacji, super, że dla mnie zrobiłaś kolację, ja dla ciebie robię samochód. Tak? I jakby zupełnie byłaby inna komunikacja, ten es em es by w ciągu dnia wystarczył i potem podziękowanie, popatrz, z przyjemnością zjem kolację, trochę później, przepraszam, ale masz za to samochód zrobiony. I jakżeż byłoby przyjemnie. Tyle wystarczyło. Tego czasem y, brakuje, tylko od razu się nastawiam, on nie przyszedł, ona nie, ona nie rozumie. Z wyrzutami, zamiast zapytać się, dlaczego się tak zadziało. Podam jeszcze drugą, e, drugi przykład, e, kiedy takie nagłe sytuacje, kiedy nie przemyślimy, nie zapytamy się, nie porozmawiamy, psują nam relacje. Wieczór to pół biedy, jak tylko jeden <laughs> wieczór, ale generalnie psują relacje. Znowu para cudownych ludzi, którzy próbują być ze sobą od bardzo niedawna. To jest właśnie taka rodzina trochę po rekonstrukcji i starają się na nowo ten związek, w nowy związek wejść na nowo, ale obydwoje są mocno pokaleczeni i nie ufają trochę, tak? Chcieliby zaufać, ale trochę jeszcze nie ufają. Przynajmniej wyszło to, że Pani nie bardzo ufa, <laughs> co sobie powiedzieliśmy jasno, bo, bo, bo jak Państwo do mnie przychodzicie, to ja otwarcie mówię, co widzę, co usłyszałam i rozbieramy to na czynniki pierwsze. No i taka sytuacja, pani mówi, tak, ja nie zarabiam, on tylko pracuje, chowa przede mną pieniądze. Ostatnio była taka sytuacja, znalazłam, chowa, nie ufa mi, może myśli, że ja ukradnę, nic mu nie ukradłam przecież. No dobrze, no to znowu pytam, co to za chowanie pieniędzy, co, ja, co to miało na celu i to jest też normalna sytuacja, uważam, że każdy z nas ma jakieś tam schowane tak zwane zaskórniaki na czarną godzinę, na różne wypadki. Niekoniecznie tej drugiej stronie mówimy i to nic jest złego, uważam. No każdy tak ma. Na różne tam swoje odkłada, nie? No i pan mówi, no i widzi pani, no i widzi pani, po prostu, no nie dogodzi. I pani to, no faktycznie, schowałem pieniądze, ale od razu zostałem napadnięty prawie, że oskarżam ją o kradzież, że jej nie ufam, że tak w związku nie można zacząć, że my sobie nie ufamy, bo to to za związek, jak my sobie w tym związku nie ufamy. No i te pieniądze to schowałem, wie pani co, jedziemy na wakacje, chciałam, żebyśmy niczego sobie nie żałowali, żebyśmy mieli takie niespodziewane, drobne, kieszonkowe, żebyśmy mogli sobie właśnie to czy tamto kupić, jakiś, żeby mogła sobie właśnie nowy ciuszek kupić albo coś. Takie, taka niespodzianka to miała być, że mamy więcej pieniędzy niż myślimy, że mamy. O, no i <laughs> oczywiście pani była trochę zdziwiona i nie przypuszczała, że to z tego powodu te pieniądze są schowane. No i sobie to też przepracowaliśmy. Dlaczego? Co takiego, jakby jak poprzednie te traumy, poprzednie te związki, które były nieudane, to co o sobie słyszała, to co o sobie w ogóle myśli, że jest jakoś niewystarczająco dobra, że, że nie pracuje, tak, że nie wnosi w ten związek pieniędzy, to znaczy, że mogłaby chcieć wziąć, tak? To były jej myśli, nie tego człowieka, nie pana, partnera myśli, tylko jej, o sobie, które wpłynęły na to, jak odebrała daną sytuację, że nie przyszło jej do głowy, a może chce mi kupić prezent, dlatego schował pieniądze. Tylko od razu przyszło to najgorsze, na pewno uważa mnie za złodziejkę i to jest brak zaufania. Więc proszę Państwa, pytajmy się, co mieliśmy na myśli, dlaczego się tak stało, nim oskarżymy tą drugą osobę i o coś niefajnego, czego w ogóle nie miała na myśli i nim popsujemy nasze relacje. Bo tak coś powiedziane często zostaje. Pamiętajcie Państwo, słowa zostają, bardzo ranią i jeżeli się za dużo w kłótni powie, to trudno potem wrócić do takich relacji, które są właśnie pozytywne, które są fajne, bo gdzieś w nas te słowa ciągle brzmią. Bardzo często w rozmowach wracacie, on mi tak kiedyś powiedział, albo ona mi to kiedyś zarzuciła. Kiedyś, czyli pamiętacie słowa. To na tyle mocno zraniło, że pamiętacie. I ciężko z takimi słowami, takimi kamieniami iść dalej przez związek i ufać sobie, kiedy mamy takie rany, gdzie nie zagoiły się, one ciągle są. Skoro to sobie wypominamy, tak? To trudno iść dalej. Idziemy po kamieniach, a to trochę wyboista droga. Więc usuwajmy te kamienie i starajmy się nie dopuszczać do takich kłótni, których powiemy za dużo, a kluczem do tego jest właśnie słuchanie siebie nawzajem i próba odgadnięcia czy y, zobaczenia intencji drugiej osoby raczej w tym pozytywnym y, aspekcie, tak? Co pozytywnego to mogło oznaczać? Jeśli nie wiemy, to zapytajmy. Pewnie usłyszymy i przyjmijmy. To też jest inna rzecz, umieć przyjąć to, co słyszymy. Często nasze przekonania o tym, jacy jesteśmy i ten lęk czy te traumy z poprzednich związków tak bardzo nas blokują, że w ogóle nie słyszymy tego. Tak ktoś powie, ale ja schowałem pieniądze, bo ci chciałem coś kupić. Tak, teraz tak mówię, że to jest nieprawda. O to mi chodzi, że musimy umieć przyjąć i być otwarci na to, co ta druga strona mówi. Także na dzisiaj to tyle, co chciałam Państwu powiedzieć. To bardzo krótki podcast, ale ważny, bo o komunikacji. Noście to w sobie, pamiętajcie i spróbujcie takie ćwiczenie zrobić, że słuchacie siebie nawzajem. Jeśli wydaje Wam się, że słyszycie coś niefajnego, to zapytajcie o to po prostu. Wprost rozmowa jest najlepsza.
To już koniec dzisiejszego odcinka. Jeśli treść podcastu Cię zainteresowała i nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, zapraszam Cię do subskrypcji kanału. Jeżeli potrzebujesz konsultacji lub wsparcia, zapraszam Cię do kontaktu przez stronę internetową małgorzata sarnecka myślnik speed kropka p l, który umieszczę w opisie podcastu. Dziękuję Ci dziś za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.